Najważniejsze jest to, żeby wiedział, czego chce, co chce osiągnąć. Czy chce być mistrzem, czy chce być tylko zdrowym i silnym facetem. Motywacja też. Dlaczego to chce robić? Jeżeli te priorytety sobie wyznaczy, chce być mistrzem. Trening to nie jest to, że przyjdzie sobie na pół godziny 3 razy w tygodniu. Musi przynajmniej trenować 4 razy w tygodniu po półtorej godziny. Wtedy z tego będzie efekt. Musi mieć czas. Moim hasłem jest wola psychiki daje wyniki. Po prostu trzeba chcieć. Robić to z sercem, całym umysłem, całym ciałem i się zaangażować w to, co się robi, wtedy będą efekty. Albo podnoszę, albo ginę w walce, a nie tak, że na pół gdzieś tam. Mistrza nie poznaje się po tym, że jest mistrzem, że wygrywa, ale po tym, co on robi, jeżeli przegrywa. Trenować mądrze i systematycznie. To jest najważniejsza sprawa. Nie, że trenuję tydzień, dwa, trzy, a potem tydzień przerwy, odpoczywam, nie chce mi się, jestem słaby. Nie. Życzę wszystkim po prostu wytrwania w treningu i wtedy na pewno będą efekty.
Podejście zaliczone.
Zabierz tutaj sobie. Tak, w górę, w górę.
Dawaj, Łukasz. Trzymaj to.
Podejście
Dawaj mocno.
Dawaj, Łukasz, dokładnie. I szybko. Tak,
Mocno góra.
Trzymaj, trzymaj.
Podejście.